Były zabawy, śpiew, nagrody i głośna muzyka. Tak na Rynku Głównym w Oświęcimiu w sobotę 11 września 65-lecie istnienia świętował z mieszkańcami Młodzieżowy Dom Kultury. Wkomponowana w krajobraz miasta powiatowa placówka znakomicie wypełnia swoją misję, ucząc, wychowując, wydobywając i rozwijając talenty drzemiące w młodym pokoleniu. Podczas imprezy dyrektor MDK Alina Kwarciak podziękowała władzom powiatu oświęcimskiego za wsparcie.
Nie byłoby MDK-u, gdyby nie starostwo powiatowe.
Pani dyrektor podziękowała nam, natomiast ja chciałem podziękować pani dyrektor za to, że tak wspaniale prowadzi tą placówkę, dla której faktycznie organem prowadzącym jest Starostwo Powiatowe w Oświęcimiu, bo trzeba mieć świadomość, że kultura jest fundamentem nowoczesnego społeczeństwa.
W ramach podziękowań wicestarosta Paweł Kobielusz przekazał Alinie Kwarciak kosz łakoci.
Proszę bardzo, pani dyrektor, mam nadzieję, że na jakiś czas wystarczy. Ja może postawię, bo jest dość ciężki.
Uczestnicy jubileuszowej imprezy obejrzeli prezentację poszczególnych sekcji MDK. Nagrodzono także laureatów konkursu Wolontariusz Roku 2020 zorganizowanego przez Fundację Mała Orkiestra Wielkiej Pomocy i Powiat Oświęcimski. Nagrody odebrali również uczestnicy turnieju szachowego oraz laureaci konkursów wokalnych, uczestnicy zajęć muzycznych MDK.
Coś tam w trawie piszczy, dzwoni, coś szeleści, chrzęści, miota. Pewnie jakiś elf czy duszek, nie, to tylko pasikonik.
Grząs pocałunków na wietrze, latarnie na chudych nóżkach, a na przystanku staruszka z gazetą w dziurawym swetrze. Papierowy księżyc z nieba spadł, Skończył się wideofilm. Może to był romans, może żart. Dziś nie obchodzi mnie to.
W finale wystąpiły miejscowe zespoły Stare Dziady i Ultrasonic oraz gościnnie zespół Siku.
This is what you wanna be, yeah. Honey, oh, that is sweet. Your lips are the white and I love this sweet, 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 sweet.